Wiosna kojarzy się z kwiatami. Dokładnie tak, nikogo tym nie zszokuje. Pewnie większość Was kojarzy te kwiaty. O, chwila, chodźcie tu. O. Dopiero się pękające pęcherzyki tutaj widać. Natomiast co to jest? Oczywiście migdałek trójklapowy. Bardzo popularna roślina w Polsce. A dzisiaj Wam powiem, dlaczego migdałek wcale nie jest taki fajny. Przynajmniej moim zdaniem. Po pierwsze, migdałek kwitnie strasznie krótko. 2 tygodnie max, dodatkowo te kwiaty się obsypują przy najmniejszym tak naprawdę wietrze, deszczu. No tutaj jeszcze nie, bo dopiero rozkwita, ale naprawdę te kwiaty są bardzo delikatne. Poza tym, kiedy już przekwitną, nie są zbyt ozdobne. No, te liście podobne trochę do jakiejś maliny, może jeżyny, nie są zbyt urodziwe. Dodatkowo trzeba je co roku krótko ciąć, no tak na 1/3. Dodatkowo są dosyć kapryśne, jeśli chodzi o przymarzanie, no i trochę drogie. Ale to urok oczywiście tego, że są szczepione na pniu. Więc co wy uważacie o migdałkach? Czy te wady wybaczacie im przez te bądź co bądź bardzo ładne kwiaty? Dajcie znać.